Witam Państwa po przerwie w programie Gość Tygodnia. Dziś moim gościem jest Pani Anna Idczak, prezes Miejskiego Przedsiębiorstwa Gospodarki Mieszkaniowej w Zgierzu. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam Państwa.
Pani Aniu, długo umawiałyśmy się na, na spotkanie, w końcu zgodziła się Pani wystąpić w naszym programie, a to dlatego, że pojawiło się światełko w tunelu, światełko na poprawę sytuacji mieszkaniowej w naszym mieście. Na lutowej sesji Rady Miasta radni podjęli uchwałę, w której przekazali spółce działkę pod budowę bloku mieszkalnego. Może Pani coś o tym więcej powiedzieć?
Tak, i w tym miejscu chciałabym bardzo podziękować Radzie Miasta Zgierza, która projekt uchwały Pani Prezydent Miasta Zgierza, projekt, który przekazywał nam nieruchomość pod planowaną inwestycję mieszkaniową, przyjęła Rada niemalże jednogłośnie. Jest to wyraz na pewno dużego zaufania w stosunku do spółki, bo miejska nieruchomość o dość dużej wartości, bo ponad pół miliona złotych została przekazana na majątek spółki miejskiej.
Proszę uchylić rąbka tajemnicy, co to za inwestycja?
Zakładana koncepcja urbanistyczno-architektoniczna zakłada, że będzie to budynek o trzech kondygnacjach. Dlaczego? Będzie to niewielka inwestycja, to zaczynamy od dwudziestu czterech lokali. Tak jak już wspominałam, mimo że spółka nasza funkcjonuje na zgierskim rynku nieruchomości od ponad dwudziestu lat, jest dla nas to nowe doświadczenie pionierskie, pionierskie również w skali Zgierza, jeśli chodzi o, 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 o inwestycję prowadzoną przez spółkę miejską. Będzie to budynek trzykondygnacyjny, dwadzieścia cztery lokale zakładamy, czyli po cztery, dwuklatkowy, czyli po cztery lokale na każdej kondygnacji. Lokale te będą o powierzchni od dwudziestu czterech, czyli od pokoju z kuchnią, który planujemy zagospodarować, do zagospodarowania przez osobę niepełnosprawną, czyli będzie przystosowany na parterze również jeden taki lokal dla, ewentualnie dla osoby niepełnosprawnej. Poza tym będą wyposażone we wszystkie media z wyłączeniem gazu, czyli i, i centralne ogrzewanie, ciepłą wodę z sieci ciepłowniczych, jak również oczywiście energia elektryczna, woda, kanalizacja. Czyli wszystkie te podstawowe media będą w tym budynku. Lokale będą od dwu, trzypokojowe.
O różnych rozwiązaniach zobaczymy, bo y, oczywiście będzie ten projekt, y, planujemy wykonać tę inwestycję poprzez ogłoszenie oczywiście przetargu w reżimie ustawy Prawo zamówień.
I jak określają Państwo koszty inwestycji? Ile będzie kosztować wybudowanie takiego budynku?
Planujemy, żeby ta inwestycja, znaczy sam budynek, jak również zagospodarowanie terenu przyległego nie przekroczyła kwoty dwóch i pół miliona.
Skąd środki?
Środki będzie spółka, jak gdyby tu będzie takie współfinansowanie przez spółkę z kredytu pozyskanego, jak również z udziałów własnych przyszłych najemców tych lokali.
Na mieście mówi się, że blok miałby powstać do końca tego roku.
Tak, mamy to w planie, co prawda jak gdyby proces inwestycyjny nam się przesuwa z uwagi na warunki atmosferyczne, mogłyby być już prowadzone pewne prace przygotowawcze, niemniej jednak i tak, i tak te procedury tak zwane papierkowe w tej chwili są przeprowadzane i to jest ten w zasadzie najtrudniejszy etap, czyli, czyli jak gdyby przygotowanie specyfikacji istotnych warunków zamówienia, zarówno w zakresie wyłonienia projektodawcy, wykonawcy, jak i pozyskania kredytu, no i później wiadomo, procedura pozwoleń na budowę i tak dalej. To jest ten taki najtrudniejszy okres, ale konieczny do prawidłowego przygotowania tej inwestycji.
Kto może ubiegać się o takie mieszkania?
Projekt ten zakłada, że pierwszeństwo w, jak gdyby w pozyskaniu takiego lokalu będą mieli dotychczasowi najemcy zasobu komunalnego gminy Miasto Zgierz. Osoby, które dotychczas wywiązywały się w pełni ze swoich obowiązków, jeśli chodzi o płacenie należnych opłat, jak również nie miały jak gdyby problemów z przestrzeganiem porządku domowego w miejscu, dotychczasowym miejscu zamieszkania. I to również będą miały jak gdyby w, kolejność, w, w kolejnym etapie te osoby, które są na liście oczekujących na komunalny lokal, na liście prowadzonej przez Wydział Mieszkalnictwa Urzędu Miasta Zgierza.
Czyli rozumiem, że czynsz będzie porównywalny do tego, na przykład, który mieszkańcy płacą w blokach?
Tak, w blokach, znaczy o, o, o takim standardzie jak gdyby wyposażenia technicznego.
Mhm.
Będzie porównywalny bądź nieco wyższy, ale zaznaczam wyraźnie nieco, jeżeli będzie.
E, założenie tej inwestycji jest non-profit. Co to oznacza?
To znaczy, że spółka wybuduje bez, bez zysku, czyli tego, jaki stosują na rynku na przykład deweloperzy, którzy oprócz pokrycia kosztów samej inwestycji, jak gdyby zakładają jak gdyby również zysk. Tutaj spółka robi to bez zysku.
Jeszcze powrócę do mieszkańców, ponieważ osoby, które zamieszkają w tym budynku, po piętnastu latach będą miały możliwość wykupienia tego mieszkania na własność.
Opłaty za lokal będą składały się z kilku elementów, czyli ten podstawowy czynsz plus opłata za media dostarczane do lokali, a oprócz tego część opłaty będzie to jak gdyby spłata raty całego kosztu danego lokalu, wybudowania danego i wyposażenia danego lokalu.
A jeżeli ta inwestycja okaże się udaną, spotka się z dużym zainteresowaniem, wiadomo, na mieszkania się czeka, to będą Państwo próbowali w kolejnych latach podobne inwestycje realizować?
Tak, jeżeli tylko faktycznie to wyjdzie i będzie takie zapotrzebowanie, a myślę, że tak, mamy rozeznanie tego zgierskiego rynku, zapotrzebowanie jest dość duże, więc jeżeli będzie taka możliwość, będą tereny, miejskie tereny, które również na majątek spółki będzie, będzie mogła gmina przekazać, to, to tak, oczywiście będziemy kontynuować tego typu inwestycje.
Pojawiają się też głosy na forach internetowych o budynku przy ulicy Sokołowskiej, że tam też kiedyś miały powstać mieszkania socjalne. Jeszcze w poprzednich kadencjach o tym dyskutowano. Natomiast mówi się też, że przekształcenie tych lokali w mieszkania to zbyt duży koszt, żeby to zrobić.
Znaczy w, w tej chwili już od roku nie zarządzamy, nie administrujemy tym budynkiem, czyli po opuszczeniu go przez ostatnich najemców bezpośredni zarząd tym budynkiem sprawuje Wydział Gospodarki Nieruchomościami Urzędu Miasta Zgierza. W związku z tym tak naprawdę jest on w pełni w dyspozycji Urzędu Miasta Zgierza i co do dalszych planów trudno mi w tej chwili się wypowiadać. Z tego, co słyszę, tak jest planowane tam jak gdyby adaptacja tego budynku na lokale mieszkalne, ale wiadomo, koncepcje są różne, ścierają się, jaki będzie tego wynik, trzeba obserwować.
A wszystko przez te pieniądze. E, e, mieszkańcy Zgierza często przychodzą do władz, do dyżury radnych, mówią o swoich problemach, borykają się z problemem mieszka-, e, mieszkań.
Pewnie tak.
Na mieszkanie czeka się dzisiaj około dziesięciu lat. Ten zasób mieszkaniowy się nie powiększa.
Tak, bo mniej więcej pozyskujemy jak gdyby około trzydziestu do czterdziestu lokali rocznie, czyli to są poprzez eksmisję, zgony najemców, którzy jako jedyni zostali w tych lokalach.
Bądź też po prostu zostawiają mieszkania wskutek na przykład zmiany miejsca zamieszkania najemcy. To jest w taki sposób tylko pozyskiwane są nowe lokale, w związku z tym ten okres oczekiwania jest faktycznie około dziesięciu lat.
Mieszkania też e, niszczeją, zanikają. E, rok temu mieliśmy problem z wybuchem gazu przy ulicy Rembowskiego i dziś to mieszkanie, ten budynek prawdopodobnie zostanie przeznaczony do rozbiórki.
Tak, została wykonana ekspertyza techniczna tego budynku po wybuchu, która jak gdyby no, w sposób dramatyczny osłoniła te tak wielkie uszkodzenie. Wiadomo, że on nie był w najlepszej kondycji, niemniej jednak był po takim podstawowym remoncie, gdyż znajduje się on w, w mieście Tkaczy, czyli był poddany był rewitalizacji, tak jak wiele innych budynków w tej, w tym miejscu. Tak duże uszkodzenia, że najprawdopodobniej będzie budynek poddany rozbiórce, co się znów oczywiście wiąże z finansami, bo rozbiórka również kosztuje i to niemałe pieniądze.
Czyli zasoby się wykruszają i tego światełko w tunelu, być może takie mieszkania, o których dzisiaj rozmawialiśmy, przydadzą się.
Mhm.
A jak minęła Państwu zima? Czy w tym roku również doszło do takich mm, tragicznych w skutkach jakichś zniszczeń mieszkań?
Na pewno, znaczy minęła, wyglądając za okno, to nam to, <laughs> to na pewno mnóstwo utrudnień związanych głównie z opadami śniegu, ze zmiennymi warunkami typu mróz w nocy, w dzień plusowe temperatury, co powoduje oblodzenia dachów, powstawanie olbrzymich sopli.
Kalendarzowa.
I tu w tym miejscu chciałabym podziękować zarówno Komendzie Powiatowej Straży Pożarnej, jak i prezesowi naszej zaprzyjaźnionej spółki Przedsiębiorstwa Gospodarki Komunalnej, prezesowi Stankowskiemu, że są zawsze, wspomagają nas sprzętem specjalistycznym, również ludźmi w każdej chwili służą pomocą właśnie w usuwaniu tych na przykład sopli czy ośnieżeń, nawisów śnieżnych na dachach. Oczywiście te zmienne warunki powodują rozsadzanie obróbek blacha, blacharskich, podnoszenie pokryć dachowych i w konsekwencji zalewanie lokali. Tych zalań wiele mieliśmy tej zimy.
Brak zasobów mieszkaniowych to jedno, drugim problemem są też osoby, które nie płacą czynszu. Sporo ich jest.
Tak, jest to stały, stały problem, oczywiście związany również no, no, z bezrobociem. Wiadomo, trudno, trudno utrzymać lokal rodzinie, w której oboje z rodziców utracili prace. Zadłużenie jest gigantyczne na, na skalę Zgierza, bo ponad jedenaście milionów w tej chwili opiewa zadłużenie. I, i w pełni świadomi jesteśmy, że trzydzieści procent jest tak naprawdę tych zaległości jest nie do odzyskania.
Ale można też odpracować swoje zadłużenie.
Tak, tu naprzeciw jak gdyby z zgłoszeniom tych najemców, tych głównie bezrobotnych, którzy nie, nie mają środków często do życia, nie mówiąc już o utrzymaniu mieszkania, wyszło zarządzenie pani prezydent, które daje możliwość odpracowania zadłużenia.
W jaki sposób?
Znaczy, będzie w tej chwili jest tworzony katalog prac, ich wycena, przyjmowane są wnioski osób. Głównie będą to prace związane z sporządkowaniem terenu, a taka myślę, że będzie potrzeba, jak śniegi nam stopnieją i odsłoni się ten pozimowy brud, czyli głównie przy pracach pielęgnacyjnych, porządkowych, pielęgnacyjnych, jeżeli chodzi o tereny zielone, czyli jakieś grabienie, koszenie, przycinanie krzewów, również prace porządkowe w budynkach i zlecone również przez inne wydziały, zarówno Urzędu Miasta, jak i być może spółek miejskich, jednostek typu Miejski Ośrodek Pomocy Społecznej i tak dalej.
Bardzo dziękuję Pani za rozmowę.
Ja również.
Dziękuję Państwu za uwagę. Anna Idczak była dziś moim i Państwa gościem.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.